100% nie ma kalkulacji, szanujemy przeciwnika, ale szacunek przede wszystkim dla siebie. A od samego początku 100%. Jedziemy, dawać!
Przygotowujemy się do turnieju Regions Cup, który odbędzie się tutaj u nas na Lubelszczyźnie, w Puławach, termin 5-7 grudzień. Dzisiaj zaplanowaliśmy pierwsze konsultacje, które będą odbywały się w formie gry kontrolnej z klubem czwartoligowym, z Turem Milejów. Powołaliśmy najlepszych, najbardziej wyróżniających się zawodników na poziomie czwartej ligi.
To jest przyjemność jeszcze pograć sobie w piłkę. Kilka dni odpoczywaliśmy tylko, ale jesteśmy gotowi do pracy. Obiekt jest fajny, fajne boisko, fajne warunki tutaj mamy, więc się tylko cieszyć.
Troszeczkę apetyty urosły nam po tym trzecim miejscu, które wywalczyliśmy we wrześniu. Przeanalizowaliśmy sobie całą drogę do tego miejsca, zmieniliśmy troszeczkę sposób tych konsultacji. Odpuściliśmy konsultacje w formie treningów, skupiliśmy się na dwóch meczach kontrolnych. Uważamy, że ta droga będzie lepsza, bo mamy mniej czasu.
Myślę, że w formie sparingów wypadnie to troszkę lepiej, ponieważ nabierzemy tego zgrania już boiskowego stricte w 11-osobowym zespole. Dlatego myślę, że jest to dobre rozwiązanie.
Obserwowaliśmy tych zawodników, dostaliśmy wcześniej informację, że będziemy prowadzili ten zespół, więc już przez jakiś czas obserwowaliśmy osoby, zawodników, których chcieliśmy powołać do kadry.
Grupa bardzo ambitnych zawodników i też powołując tych chłopaków, kierowaliśmy się też ich ambicjami. To są chłopcy, którzy chcą pracować, którzy są gotowi, żeby gdzieś tam w tym okresie takim po sezonie jeszcze gdzieś tam na wysokich obrotach powalczyć i starać się no, wygrać ten turniej.
Skończyliśmy już rundę jesienną, ale zawsze kiedy trener dzwoni, żeby reprezentować Lubelski Związek Piłki Nożnej, jestem na to gotowy, jestem tutaj drugi raz. Ostatni raz bodajże byłem 2 lata temu, zrobiliśmy fajny wynik. Również tutaj trochę osób ze sztabu jest z tamtego okresu, także nie wahałem się ani minuty.
No na pewno to jest fajne doświadczenie tutaj reprezentować nasze województwo z chłopakami z czwartoligowych boisk, znamy się. No i myślę, że wspólnymi siłami będziemy dążyć do sukcesu.
Tutaj nie ma co nas mobilizować, zajęliśmy wtedy trzecie miejsce. Jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Już mamy nabyte to doświadczenie z tamtego turnieju. Wygraliśmy jeden turniej w Stalowej Woli, potem pojechaliśmy na turniej do Wrześni pod Poznaniem. No tam troszeczkę się nie udało, no ale właśnie to mamy nabrane to doświadczenie z ubiegłego roku właśnie z tych mistrzostw.
W przyszłym tygodniu mamy kolejną konsultację, na których pojawią się nowe nazwiska, ale też zawodnicy, którzy gdzieś tam się dobrze zaprezentują w dniu dzisiejszym. Trzeba też pamiętać, że trzecia liga jeszcze ma jedną kolejkę i gdzieś tam będziemy na pewno mieli zawodników z trzeciej ligi do dyspozycji w późniejszym terminie, także cały czas ta kadra jest otwarta.